czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. wydawać. O i nie. Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć, skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić, Zostajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy coś święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że docenuję, jeszcze daleko szczęśliwy jestem Że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć, kocham cię, tacie i matce Zaciśnięto mam pięść Dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż się i nic nie mieć, chciałbyś nie wiedzieć. A najlepiej zniknąć, mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Choć naprawimy wszystko. Naprawimy to Naprawimy to Naprawimy to Tak byśmy mogli znowu budować Naprawimy to Tak byśmy mogli zacząć od nowa Nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli że Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce go budować od podstaw, a jak się zjebie coś, naprawimy to Nie ma mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać bo nie znacie wcale, man, że nie możemy czasem przegrać By potem wygrać, po upadku stać, żyć dalej Cieszę się tym, co masz, chłopaku, lepszyć medale Nie zawsze wspaniale, yeah. W życiu, a w naszym państwie szczególnie To całe zamieszanie to test Jak mamy tu przeżyć To przeżyjmy wspólnie Razem tu zdecydowanie więcej działamy, gdzie? Radem zdur. Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak król, zapominając o społeczeństwie yeah. Idź pan w król! Nie mówiąc cóż, częściej Żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko uwierz to Leszko, Wpadłeś w źródła, Bo ktoś narobił bydła, tak bywa Czas na to byś to ty złapał za skrzydło Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zrobi coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się coś zepsuje Mam wiarę, że wszystko mogę zmienić I sprawię, że połączę to, co nas dzieli Czego chcemy łatwiej osiągnąć wspólnie, ale musisz jeszcze raz zaufać. Wiem, że to trudne. Mamy to, czego innym brakuje. Nadmiar emocji, by wszystko uprościć, bo moje serce jest pełne miłości. Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować, że zbytnych fragmentów lustra nie umiesz dopasować przyjdzie pora. Powiem chodź tu, spojrzę ci w oczy i zaczniemy od początku. I myśli te przeżyjemy to, weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a jak się sobie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle, na to, że mamy w sobie macie i myśli przeżyjemy Bo, weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, bo jak się coś new